Ja na przykład <clears throat> pisać lubię i z tego żyję czasami teraz, ale błędy robię ciągle.
No ale to poprawi redaktor.
Ale ja już sama nawet wiem, co jest niedobrze, nawet sama się mogę <laughs> poprawić. Ale czasami ławka przez F jeszcze napiszę, żeby było zabawniej.
No to już dobrze. No bo tak, tak.
Więc tyle złego, co i dobrego, pod warunkiem, że środowisko nie jest bardzo rygorystyczne w stosunku do tych dzieci.
To dla ADHD rygoryzm jest koszmarem.
O tak. Tak, i w ogóle niezrozumiałym dla kary i krzyki, w ogóle to nie działa.
Koszmarem, tak, tak. Ja miałam natomiast, powiem ci, oprócz tego, że prokrastynacja jest bardzo ADHD, bardzo.
Też tak.
Takie śmieszne rzeczy to są takie na przykład, że idę do pokoju, mam coś stamtąd przynieść, ale znajduję coś ciekawego i łapię się za to coś ciekawego i wracam z tym tam, gdzie wyszłam. Potem mówię, zaraz, zaraz, ja przecież po coś innego szłam.
Psycho Kasie. Program stworzony, aby żyło Ci się prościej. Od poniedziałku do czwartku o 18:21 w telewizji Active Family lub kiedy chcesz na platformie Wodilla.